Wniosek generalny płynący z tego raportu odnosi się do funkcjonowania komisji i zespół negatywnie ocenia działanie podkomisji smoleńskiej we wszystkich badanych aspektach: gospodarności, legalności, celowości oraz rzetelności. We wszystkich celach, jakie postawiliśmy przed zespołem. Z badania najbardziej rzetelnego, uczciwego, wiarygodnego, we wszystkich tych kryteriach wskazano naruszenia, które będą dzisiaj prezentowane. Dzisiaj po mojej wypowiedzi pan minister, członkowie zespołu przedstawią fakty, dowody działania w tych obszarach, które były badane i naruszenia, które zostały udowodnione. Te 800 stron raportu stanowi też podstawę do wyciągnięcia konsekwencji i działań organów ścigania.
Zaprezentują efekty swoich prac i kolejne ustalenia, które były przedmiotem pracy i które znajdują się w tym raporcie. Proszę o pierwszy slajd. Szanowni Państwo, to jest kwota, o której wspominał pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz. 81,5 miliona złotych to wydatki, które dotyczyły podkomisji. Łączne funkcjonowanie podkomisji smoleńskiej kosztowało polskiego podatnika 81,5 miliona złotych, z czego, tak jak powiedział pan premier, 47 milionów koszt zdewastowanego Tupolewa, 34,5 miliona złotych kwota wydana na funkcjonowanie podkomisji, w tym badania i ekspertyzy, wydatki osobowe, o tym będziemy jeszcze mówić, oraz około 1 miliona złotych na ochronę Antoniego Macierewicza, mimo że ta ochrona nie przysługiwała mu z urzędu. Szanowni Państwo, paradoksalnie jest tak, że jedyny dokument prawidłowo przygotowany przez podkomisję to plan wydatków. Tak wygląda niestety to podsumowanie. Wtedy, kiedy chodziło o wydatkowanie środków publicznych na pensje albo na wydatki członków podzespołu, wtedy w dokumentacji bardzo często wszystko się zgadzało. Szanowni Państwo, po podjęciu uchwały nr 1 z roku 2021 z dnia 10 sierpnia 2021 roku i opublikowaniu raportu wydatkowano 4 800 000 złotych. Wydatkowanie środków po przyjęciu uchwały z raportem końcowym było bezpodstawne. I trzeba powiedzieć jasno, że te niemalże 5 milionów złotych zostało wydatkowane bezprawnie. Te środki powinny być zwrócone do budżetu państwa. W tej sprawie pojawi się stosowne zawiadomienie do prokuratury. Szanowni Państwo, prawo w tej sprawie jest bardzo jasne. Artykuł 22 rozporządzenia ministra obrony narodowej z czerwca 2012 roku mówi, że uchwała w formie pisemnej kończy badanie wypadku lub incydentu lotniczego i jest ostateczna.
Ta podkomisja nie miała prawa działać po roku 2021. Poproszę o kolejny slajd. Szanowni Państwo, to jest wynagrodzenie wybranych członków podkomisji oraz innych osób, które pracowały dla podkomisji. Jak Państwo widzą, rekordzista zarobił prawie 900 tysięcy złotych. Może to jeszcze nie milionerzy, ale prawie milionowe kwoty wpłynęły na konta członków podkomisji Antoniego Macierewicza, mimo że, jak powiedział pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz, cel tej podkomisji nie został nigdy osiągnięty. Pan Tomasz Ziemski, 890 tysięcy złotych. Janusz Więckowski, 846 tysięcy złotych. Kazimierz Nowaczyk, tak często wymieniany w dokumentach, 753 tysiące złotych. Wiesław Binienda, pół miliona złotych. Jak Państwo widzą, to jest tylko wierzchołek góry lodowej, jeżeli chodzi o wydatki podkomisji. Poproszę o kolejny slajd. Szanowni Państwo, jak Państwo wiedzą, były realizowane umowy eksperckie. Więc chciałbym Państwu powiedzieć, jak wyglądały kompetencje, jeżeli chodzi o członków podkomisji albo tych, którzy przygotowywali ekspertyzy. Zawierano umowy na ekspertyzy z osobami bez żadnego doświadczenia w tym zakresie. Przykład, który jest tutaj za mną, pan Ewald Gryglewicz, który przeprowadzał bardzo poważną analizę. Analiza deszyfracji kopii parametrów lotu rejestratorów w systemie MSRP oraz określenie zapisów dźwięku kanałów MARS BM w plikach źródłowych. Ekspertyza istotna w pracach badawczych katastrof lotniczych. I to jest cytat i to jest wypowiedź tego eksperta, który mówi o swoim doświadczeniu. Powiedział, że nabył swoje doświadczenia, współpracując z blogerami i wymieniając z nimi doświadczenia. W dalszej części mówi, że swoje doświadczenie nabył w internecie. To jest jakość ekspertów, którzy pracowali na rzecz podkomisji i zajmowali się kluczowymi sprawami. Nie były ważne kompetencje, tylko zgoda z tezami. Po drugie, wydatkowano środki finansowe na usługi, które mogły być wykonane przez wykwalifikowanych pracowników resortu obrony. Jednym z takich zamówień było wydatkowanie ponad 150 tysięcy złotych na zrobienie 600 normalnych, zwyczajnych zdjęć Tupolewa w Mińsku Mazowieckim. Dodam, że to zlecenie było przeprowadzone przez normalne studio fotograficzne. Takie studio, w którym robi się dokumenty czy zdjęcia do dokumentów typu paszport. 150 tysięcy złotych za 626 zdjęć. Zawierano umowy na taką samą ekspertyzę z tym samym wykonawcą. Jedna z firm podpisała 9 umów, które dotyczyły eksperymentu imitacji wybuchów.
Ten sam przedmiot umowy, 9 umów, 225 tysięcy złotych. Dokonano 6 wizualizacji lotu za kwotę 140 tysięcy złotych. Zawierano umowy na ekspertyzy, które nie dotyczyły badania wypadków lotniczych. Szanowni Państwo, 100 tysięcy złotych wydano na to, żeby nagrać film o działalności podkomisji smoleńskiej, o tym, jak oni pracują, jak komisja wspaniale działa. Ponadto członkami podkomisji byli muzykolog, akustyk, psycholog oraz, tak jak tu już zostało powiedziane, Antoni Macierewicz, który z wykształcenia jest historykiem, a jego praca magisterska dotyczy Inków. Żadna z tych specjalizacji, którą wymieniłem, nie jest ujęta w prawie lotniczym jako wymagana do pracy w Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego. Zawierano także umowy z mocą wsteczną. Największą umową, którą zawarła podkomisja, to była umowa z NIAR-em na kwotę około 2 milionów dolarów. Szanowni Państwo, w administracji publicznej nie ma możliwości zawierania umowy z mocą wsteczną. Można zawrzeć umowę, a potem wykonać zakres i przedmiot tej umowy. W tym przypadku zacytuję Państwu pismo przewodniczącego podkomisji do dyrektora generalnego MON-u. Cytuję: przewiduje zapłatę za prace już wykonane. To naprawdę z punktu widzenia administracji publicznej nie mieści się po prostu w głowie. Ostatnia sprawa, jeżeli chodzi o kwestię wydatków, bo ta sprawa będzie szczegółowo omawiana przez ekspertów. Większość umów nie zawierała zapisów zabezpieczających interes Skarbu Państwa. Przekażę Państwu materiał jawny Służby Kontrwywiadu Wojskowego, który trafił na moje biurko, na biurko pana premiera Władysława Kosiniaka-Kamysza, ale informacje w tym zakresie trafiały również na biurko Mariusza Błaszczaka. I to jest klucz w tej sprawie, właśnie w meldunkach Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Szanowni Państwo, w grudniu 2020 roku uzyskano informację, że z przewodniczącym podkomisji Antonim Macierewiczem nawiązał kontakt obywatel Federacji Rosyjskiej Aleksandr Glaskow. Ustalono, że obywatel Federacji Rosyjskiej Aleksandr Glaskow przekroczył granicę Rzeczypospolitej Polskiej 4 grudnia 2020 roku, wystartował z lotniska w Stambule i wylądował na lotnisku Chopina. W dniu 15 grudnia 2020 roku obywatel Federacji Rosyjskiej wysłał wiadomość e-mail do podkomisji i wyraził chęć spotkania z Antonim Macierewiczem.
Do bezpośredniego spotkania doszło 16 grudnia, dzień później, 2020 roku w biurze poselskim Antoniego Macierewicza przy ulicy Hożej 62 w Warszawie, a nie w oficjalnej siedzibie podkomisji, gdzie na spotkanie potrzebne jest pozwolenie Służby Kontrwywiadu Wojskowego dotyczące obcokrajowców. W trakcie spotkania obywatel Federacji Rosyjskiej Aleksandr Glaskow przekazał nośnik USB Antoniemu Macierewiczowi zawierający materiały dotyczące katastrofy smoleńskiej. Materiały zostały wstępnie ocenione przez Antoniego Macierewicza jako interesujące, a opisany przez obywatela Federacji Rosyjskiej przebieg zdarzeń z 10 kwietnia miał potwierdzać część dotychczasowych ustaleń podkomisji. I teraz informacja kluczowa w tej sprawie. Dopiero 21 grudnia, czyli 5 dni później, Antoni Macierewicz o tej sprawie poinformował Służbę Kontrwywiadu Wojskowego, co w praktyce uniemożliwiło Służbie Kontrwywiadu Wojskowego ochronę kontrwywiadowczą. Przeprowadzona wówczas analiza tych materiałów, które były zgromadzone na tym pendrive'ie, wskazywała na ich bardzo niską wiarygodność. Obywatel Federacji Rosyjskiej Aleksandr Glaskow opuścił Polskę 26 grudnia 2020 roku o godzinie 8:09, przekraczając granicę z obwodem królewieckim na przejściu granicznym Grzechotki-Mamonowo 2. Dodam, że było to piesze przejście graniczne. Glaskow wjechał do Polski, używając wizy pracowniczej. Nie podjął pracy. Chyba że podjął jednak pracę. Od razu uprzedzam, że jeśli pan Antoni Macierewicz będzie wypierał się kontaktu z panem Glaskowem, to informuję, że dysponujemy oświadczeniem Antoniego Macierewicza potwierdzającym spotkanie w tej sprawie wraz z jego własnoręcznym podpisem. Do prac nad ostateczną korektą edytorską zostały też dopuszczone osoby trzecie, które nie powinny mieć nic wspólnego z pracą w tym zakresie. Według analizy przygotowanej przez Służbę Kontrwywiadu Wojskowego, cytuję, pod koniec 2021 roku małżonka przewodniczącego Antoniego Macierewicza oraz jej znajoma Anna Tuchowska rozpoczęły korektę edytorską załączników do raportu końcowego z prac podkomisji. Skorygowane teksty zostały przekazane przez przewodniczącego pod koniec marca 2022 roku, tuż przed oddaniem ich do druku w drukarni wydawnictw specjalnych. Szanowni Państwo, żona Antoniego Macierewicza wraz z koleżanką dokonywała ostatecznej edycji raportu, który jest oficjalnym dokumentem państwowym. Wydaje mi się, że to nie wymaga komentarza.
Zestawienie kosztów funkcjonowania podkomisji dokonano na podstawie kopii dokumentów finansowo-księgowych otrzymanych, udostępnionych przez Departament Administracyjny Ministerstwa Obrony Narodowej.
To jest 14,5 tysiąca arkuszy dokumentów. Zespół zidentyfikował 83 podmioty gospodarcze i osoby fizyczne, które świadczyły usługi lub zabezpieczały działalność podkomisji. W zakresie syntetycznego zestawienia wydatków podkomisji w latach 2016-2023 wyszczególniono 8 grup kosztów w układzie rodzajowym. Podkreślenia wymaga tutaj pozycja pierwsza, usługi eksperckie, na które wydano 16 855 523 zł. I pozycja druga, wynagrodzenia za pracę na rzecz podkomisji w kwocie 12 651 385 zł. Pozostałe to wymienione w pozycji od 3 do 8 są to ubezpieczenia społeczne, pozostałe koszty dostaw i usług, podróże służbowe, zużycie sprzętu i materiałów, zakwaterowanie w hotelach, tłumaczenia rozmów z ekspertami zagranicznymi. Łączne koszty, proszę Państwa, funkcjonowania podkomisji wyniosły 34 557 921 zł.